Odbyłem swoją pierwszą podróż balonem latającym i to nad Laosem. I dodatkowo dowiedziałem się, że kiedyś największym zagrożeniem dla tego kraju były nielegalne substancje odurzające. Obecnie są nim Chińczycy. Czemu? Dowiecie się z filmu. Dzień doberek, 5 rano w Laosie. Czekam na jakiś transport. Ma za chwilę ktoś po mnie przyjechać pod hotel, ponieważ dzisiaj lot balonem nad Vang Vieng. Vieng Wang? Viang Viong? Jakoś tak. Nienawidzę wstawać o takich porach, masakra. Położyłem się ze 3 godziny temu, a teraz znowu trzeba funkcjonować. No i co, chyba trzeba się przyzwyczaić do tego, że ogólnie Azja to stan umysłu i 70 minut od 5 rano czekałem na transport. No, jest 6:10 dopiero podjechało auto. O, za takie rzeczy nie cierpię tego miejsca. W sumie to szkoda, że nie nagrałem tego, jak siedzę przed hotelem i się wkurzam. No, byłoby to ciekawe. Takiego mnie jeszcze nie widzieliście. Jazda tym tuk-tukiem po tych drogach wszystkich tutaj też do najprzyjemniejszych nie należy. Trzymać się mocno trzeba było, bo można było naprawdę zęby pogubić. No co, pogoda jest jaka jest. Wczoraj ponoć nie dało się latać, bo były burze. Chmury jakieś nad górami się unoszą i lekki deszczyk. Mam nadzieję, że się uda. Paralotnie latają. Jeden balon jest już nad nami. Ten, którym ja lecę, jest w tym momencie napełniany. Ojej, jestem strasznie niewyspany, mega zmęczony, ale podekscytowany, bo nigdy w życiu jeszcze takim balonem nie latałem. Nie, to pierwszy raz w balonie latającym. Zawsze się zastanawiałem, jak do cholery oni są w stanie tym sterować. To znaczy, góra, dół to wiadomo, ciepłe powietrze, ale na boki, w którą stronę lecieć? Tego nie ogarniam. Kolejny balon się wyłania. Mam nadzieję, że nasz jak dopompują, też będziemy mogli wejść spokojnie do środka i polecieć. Takie balony są ogólnie dość spore, dlatego jest nas grupa, no tak policzyłem na szybko, nie wiem, 8-10 osób. Wszyscy wejdziemy do kosza i będziemy mogli polatać. Podejdźmy w takim razie zobaczyć, jak to wygląda. Dość sporej wielkości dmuchawa. Oni tutaj trzymają cały balon, żeby on nie odfrunął, bardziej na bok, no bo wiadomo, nie odleci, póki nie ma gorącego powietrza w środku. No i chyba to jest ten moment, w którym odrywa się balon. Tak, wystarczająca ilość gorącego powietrza została wtłoczona do środka. Teraz muszą trzymać tylko to, żeby to bez nas nie odleciało. Tamte ziomeczki z boku liną trzymają, żeby go wyprostować, ok. Postawili cały do pionu i zobaczcie, kolejny już w powietrzu. No to co, chyba ten moment, że będziemy wchodzić. Balon leżał na takich matach wszędzie dookoła. Tu sobie trzeba wskoczyć.
W momencie, gdy to powietrze jest dopompowane, jest to bardzo głośno. Zaczyna całością tutaj mocno bujać. Ten koszyk, w którym siedzimy, zaczyna lekko podskakiwać. No dobra, i to jest moment, w którym zaczynamy się odrywać. <laughs> Odrywamy się i idziemy w górę. Oj, oj. Jest to przeciekawe uczucie, bo nie czujecie tego wznoszenia. A jak popatrzycie w dół, to naprawdę jesteśmy już dość sporo wysoko. Myślałem, że będzie gorzej, że będziemy czuli ten efekt wznoszenia się. Lecimy nad drzewami, mijamy inne balony i całkowicie też nad zabudowaniami. I znosi nas całkowicie w jedną stronę. No wiadomo, przez wiatr. Jeżeli polecimy w tamtą stronę daleko, zastanawiam się właśnie, jak wrócimy, no bo chyba, nie wiem, jeżeli wiecie, jak się to kontroluje, <laughs> napiszcie to w komentarzach. Góra, dół gorącym powietrzem, ale na boki nie ma chyba systemu, chyba że nie wiem o czymś, nie znam. Widoki ładne, ale takie nudne. Nie no, żartuję, jest zajebiście. Jedna rzecz, że od tego ognia zrobi się tu strasznie gorąco. Pan tutaj ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć butli widzę. I co chwilkę je tylko przełącza zawory, żeby kolejną... No dość wysoko jesteśmy. Łącznie z gościem sterującym tutaj nas 10 osób w tym koszyczku. Zobaczcie, ile teraz tutaj się unosi. Jeden balon, tam startujący, tam kolejny. Kilka już opadło pod nami i dodatkowo do tego są motolotnie. No i powoli zaczynamy opadać. Słuchajcie, lot takim balonem tutaj to jest 110 dolków. W porównaniu do takiej Kapadocji na przykład, gdzie trzeba za lot zapłacić 400-500 euro. Tutaj 100 to jest naprawdę bardzo przyjemna cena. Za loty paralotniami macie tutaj około 80. A gdzie wylądujemy? No właśnie gdzieś powoli na domy opadamy. Linie elektryczne. Tutaj ten balon na górze, tam właśnie jeden opadł. Mam nadzieję, że my też bezpiecznie wylądujemy.
东边吧，也就警察局那附近吧，找了降落了。
Jesteśmy nad antenami, nad cmentarzem. Ja nie wiem, czy to jest bezpieczne miejsce do lądowania. No nie jest, bo pan zaczyna podnosić nasz balon. Mam nadzieję, że gazu wystarczy. Często chyba się słyszy o jakichś tam wypadkach, nie? Czyli przelatujemy przez drzewa. <laughs> Zahaczyliśmy właśnie o drzewa. Nie wiem, czy to był efekt, żeby nas to spowolniło, czy specjalnie. Właśnie panowie przeskakują przez bramę jakiegoś budynku, żebyśmy mogli tam wylądować chyba. Czyli tak jak przypuszczałem, kontroli nad tym nie ma. Gdzie spadnie, tam spadnie. Jakby się gaz skończył, to jesteśmy w dupie. Liny, rzucili liny. I do ziemi nie. <laughs> Jesteśmy na ziemi. Rzucili liny w takim razie, żeby mieli jak chwycić balon, przytrzymali nas i opadliśmy. Super. To teraz już nie będą dodawać gazu do środka, nie będzie się unosiło.
Fajne. Mega fajnie, bo operator otworzył właśnie górę balonu, przez co to gorąco powietrze sobie wyszło. No i teraz już balon nie ucieknie. No dobra, wychodzimy. Zobaczcie, jak śmiesznie stąd się wychodzi. Musicie po prostu przejść sobie na drugą stronę. Nie ma tu drzwiczek, przeskakujecie przez kosz. No i co, tak żeśmy sobie wylądowali tutaj u kogoś <laughs> na posesji. Się zastanawiałem, co właściciel terenu, a on se wyszedł zdjęcia robić. No cóż ma chłop do gadania? No nic chyba. O, a tu co? Balon ucieka? Nie wiem, czy chcą go przenieść, czy co? Pewnie muszą w takie miejsce usadowić, żeby w tą stronę go tutaj położyć. Czyli teraz będą go faktycznie kładli, muszą kosz trzymać, z drugiej strony rzucili tutaj liny, no i będą kłaść w tę stronę na plac. Ej, no było to naprawdę zajebiste doświadczenie. Zupełnie pierwszy raz, jeszcze nie miałem możliwości przelecieć czymś takim i nie wiem, miałem może jakieś błędne przeświadczenie o tym, no bo wydawało mi się, że tutaj będzie szarpać, że będziemy czuć ten etap wznoszenia, przeciążenia. No nie, lot jest mega powolny, nie ma żadnych odczuć grawitacyjnych czy coś tego typu. Także spokojnie osoby, które, nie wiem, muszą zażywać Aviomarin, czy mają jakieś problemy po prostu z podróżowaniem. Zarąbista zabawa, mega. Widoczki przepiękne, no mogłoby być lepiej. Niestety pogoda, no tego się nie da wybrać. Zobaczcie, że faktycznie robi się czarno, zaczyna coś kapać. No najlepsze, że która godzinka? 7:10. Ja o 9:30 mam całodniową wycieczkę dzisiaj. Spływ kajakiem, laguny, w taką pogodę. No ciekawe, czy się uda. Ej, zaczyna padać. Auto odjeżdża, najgorsze to, że zaczęła się straszliwa ulewa. Chowam się do hotelu. Dzisiejszej przygody część dalsza. Bardzo podobne auto, 9 godzina, przyjechał przed chwilką po mnie. Dostałem taki bardzo śmieszny tatuaż na rękę. Pan się zastanawiał, jak to napisać. Podczas jazdy udało się. Jadę. 5 punktów dzisiaj do zrobienia. Miejscowość Vang Vieng słynie przede wszystkim z możliwości popływania kajakiem, spływu pontonami i pięknych widoków. No i to wszystko dzisiaj chciałbym zobaczyć. Ostatnie kilka dni robiłem wszystko na własną rękę, a tutaj na przykład są takie wycieczki zorganizowane. $30 zapłaciłem za całodniową wycieczkę. No zobaczymy, jak to wygląda. Przynajmniej niczym się nie muszę martwić. Chwileczkę czasu dojechaliśmy nad rzekę Nam Ksong i pogoda całkowicie się zmieniła, jest już w miarę słonecznie. No i co? Właśnie miejscowość Vang Vieng jest wspaniałym miejscem do eksplorowania tej rzeki. Możemy tutaj popływać kajakami, co zaraz będziemy robić. Są wspaniałe jaskinie. I również coś jak Blue Lagoon. Właśnie ze względu na aktywności związane z tą rzeką. Przyjeżdża się do tej miejscowości. Ogólnie miejscowość maleńka, bardzo mało domów, ale niezwykle imprezowa. Przeczytałem taki artykuł na internecie właśnie o Laosie, że kiedyś największym zagrożeniem dla tego kraju były narkotyki. Obecnie są Chińczycy. I to prawda, wszędzie. Ja tutaj jako parę, no bo kajaki są dwuosobowe, jako parę tutaj dostałem pana przewodnika, hello. <laughs> No i płyniemy rzeką. Mam nadzieję, że nie jest wywrotna, bo nie chciałbym kamery utopić, bo jeszcze troszkę tutaj do nagrania w takim razie mam piękne widoki. Raczej tak bardzo spokojnie, widowiskowo. To, co mogę powiedzieć o tym kraju po kilku dniach spędzonych tutaj, kompletne przeciwieństwo Tajlandii. Tajlandia jest głośna, turystyczna, obecnie dość droga. Ciężko znaleźć takie zaciszne miejsce na wsi, na uboczu, gdzie możecie odpocząć. Tutaj jaka cisza, spokój.
No i ludzie też w ogóle kompletnie inni. Do turystów podchodzą, no nie jak na taki worek pieniędzy. Widać na ich twarzach tą taką szczerą normalność. W niektórych miejscach rzeka jest naprawdę płyciuteńka, także nawet kajak się po prostu troszeczkę stopuje. Ale prąd robi się wartki. Docieramy takich mosteczków wykonanych z bambusa i drewna. Stoją one po prostu w wodzie. No i co, służą lokalnym jako mosty, żeby mogli pokonywać tutaj sobie stronę z jednej na drugą. Troszkę knajpeczek, troszkę stolików. No wydaje mi się to bardzo podobne do tej knajpy z wczoraj, co też można było... A można faktycznie na huśtawkach siedzieć w wodzie i piwko pić. To jest bardzo ciekawe, bo pomimo tego, że Laos nie ma dostępu do morza, to wcale tego nie czujecie. W hotelach czy hostelach, w których śpicie, no spora ilość basenów. Sam dzisiaj też taki mam, no niestety padało, więc nie miałem przyjemności wskakiwać do wody. Natomiast teraz po powrocie, no myślę, że coś takiego zrobię. Zapewne przed masażem jeszcze się wykąpię. Mekong, różnego rodzaju rzeki. No i Laos nazywany jest dodatkowo krajem 4000 wysp, bo tyle wysepek znajduje się właśnie na Mekongu. Spływ kajaczkiem koło godziny, bardzo przyjemnie, trzeba było czapę założyć, bo słońce wali, a potem morda czerwona. Kolejne wspaniałe miejsce, do którego nas przewieziono, tym razem, moi drodzy, o, krowy sobie latają wszędzie, a tutaj powiedzieli, żebyśmy na boso szli. Po tych gównach się idzie w takim razie, no co, wioska laotańska, idziemy do jakiejś jaskini. Tutaj będzie tubing robiony, czyli będziemy na takich dętkach dużych pływać. To jest przefajna sprawa, żeby tak się odmurzyć, troszkę sobie popływać na kajaku, na takich tubach. Nawet dla mnie to ja to postrzegam jako taką po prostu dzisiaj terapię. No jak to wygląda? Dostajecie taką śmieszną latarę. Ja akurat swojej nie zabrałem, bo wycieczka, po prostu nie chciałem się niczym przejmować, wiedziałem, że i tak dają. No i możecie sobie przeczytać instrukcję w języku chińskim. Natomiast, no co, znajdują się tutaj takie kółeczka, po prostu dętki. Bierzecie taką dętkę, kładziecie się na niej i na niej musicie wpłynąć do jaskini. No, w taki sposób jak panowie, będziecie płynąć, bierzecie tamte, no i po tych linach ciągacie się do tamtej jaskini. Jaskinia znajduje się, no tam. Obecnie poziom wody dość wysoki. Padało. Kiedy poziom jest wysoki, no to właśnie ledwo tam można wpłynąć. Zdarza się również, że tak się podnosi, że w ogóle jest wejście do jaskini zasłonięte. No co, plecaczek wodoodporny trzeba dać na siebie i płynąć tak z dupką w wodzie. No to jestem na tej tubie. Trzymamy się liny, no i trzeba się tam wciągać. Powoleńku. Jedną ręką trzymając aparat. Nie, mam nadzieję, że tego aparatu nie stracę, bo już na tym wyjeździe tak ryzykuję. Ciągle albo woda, albo coś. Staram się tam nadgonić do nich, żeby samemu nie płynąć. Jakieś skały. <laughs> Dobra, włączmy latarkę. No jest, dobra. Latarka działa. I coming! Kurczę, no poziom tych skał jest tu tak niski. Można by mocno w to głową przyrąbać.
Okej, trzymam się następnej liny. <laughs> Spójrzcie na te kamienie, że są one tak ostre tutaj, przez tą wodę wyrzeźbione. Nie? Jakby o to uderzyć głową. Yeah. Dobra, tam moja ekipa płynie. Halo, czekajcie na mnie. Kurde, straciłem linę. Dobra, teraz jakoś się tam dociapkać. Dobrze, że tu nurtu żadnego nie ma. No i taka ta atrakcja. Siedzicie sobie na tym kółeczku. Tutaj swoje... Jezu, bo linę tracę. Trzymam nogami, żeby wam tu cokolwiek pokazać. Nie jest łatwo, bo wszystkie te ściany tutaj bardzo chropowate, bardzo ostre, ale fajnie to wygląda. A w ogóle patrzcie, jakbym wyłączył teraz światło, ciemnia. I najlepsze jest to, że macie taki sam efekt, jak zamkniecie, czy otworzycie oczy przy wyłączonej latarce. Po prostu jest czarno. Dobra, lecę, bo... Czekajcie! Kolejne miejsce, które odwiedzamy, jest to jaskinia słonia, Elephant Cave, tak się nazywa. Musieliśmy się ubrać, bo znajduje się ona na terenie takiej bardzo niewielkiej świątyni. Wchodzi się, a wejście ozdabiają no smoki. Jaskinia ogólnie jest niesamowicie mała. Znajduje się tutaj mała świątynia Buddy i dosłownie kilka figurek. Natomiast czemu to się <laughs> nazywa Elephant Cave, czyli jaskinia słonia? No właśnie, ponieważ jest tutaj stalaktyt, stalagmit, no te części kamienne, które przypominają jakby strukturą troszeczkę słonia. Wiele ludzi wcześniej tu przychodziło, żeby zobaczyć, no i takie pielgrzymki aż tutaj robili, uznali to miejsce za święte, że trzeba tu zrobić świątynię. Bardzo małe, no szczerze myślałem, że jest to taka średnia atrakcja. Ale leżący Budda wszędzie, bardzo podobny jak w Bangkoku, tylko w Bangkoku no dużo większy, nie? I znajduje się tutaj takie coś, że możecie tu wylosować sobie wróżbę. Czy macie jakiś tam patyczek dowolny, powiedzmy ten, on ma jakiś numer 12 i szukacie dwunastki tutaj. Biorę i coś to znaczy. Trzeba to przetłumaczyć. Tłumaczymy w takim razie Googlem. 12. liść został zniszczony, oczekiwane klejnoty przejść przez pyłek, sauna Iwona, wypolerowane <laughs> logo, wujek Punk, należy do innych, poczekajmy, powodzenia. No dobra, no życzę mi po prostu powodzenia. Wypolerowany pyłek, wujek Yang, wszystkim na zdrowie, no. No i co, z kolegą tutaj z Korei, z którym razem sobie śmigamy, w tym momencie na lunchik idziemy. Mamy przygotowany obiadek, wszyscy głodni mocno. Siedząc w takiej restauracyjce z widokiem na rzeczkę, w której pływaliśmy, bardzo duża bagietka, taka mięciuteńka, ryż i dwa szaszłyczki. No i punktem obowiązkowym tego miejsca jest Nam Xay Viewpoint, czyli no kolejny punkt widokowy, gdzie możemy zobaczyć piękną okolicę. Wspaniale się stało, bo całkowicie się tutaj niebo rozchmurzyło. Jak z rana podczas lotu balonem były chmury. Teraz zero chmury nie znajdziecie. Natomiast co ja mówiłem dwa odcinki temu, już się więcej nie wspinam, nie? A codziennie się wspinam coraz więcej. <laughs> Niestety cała ścieżka na drogę to jest jedno wielkie błoto, no a po tych opadach całkowicie to nie ułatwia sprawy. O ile ścieżka nie jest jakaś bardzo długa, no to jest wymagająca. Bardzo duża błota, Bardzo dużo wspinaczki. Niesamowite, bo po drodze możecie spotkać naprawdę wspaniałą ilość zwierząt. Motyli, jaszczurek, mrówek, które podążają tak my sobie szlakiem na górę. Ścieżka jest o wiele bardziej wymagająca niż ta na Nong Khiaw. No tam po prostu kondycyjnie był dramat. Tutaj idziecie pod bambusami, jest cień, ale stromo. I błoto. Na drodze porozkładane macie bambusy, których możecie się chwytać jak poręczy. <laughs> Fajnie przemyślane. A sam szczyt to już jest wspinaczka o linach. Jest gorąco. Oj, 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 to jest coś, na co można by tu narzekać, ale widoki zaczynają się robić dobre. No i jest szczyt. Standardowo oczywiście znajduje się tutaj flaga Laosu. Możecie ją wyjąć na bambusie, porobić z nią bardzo ładne fotki. I wiecie, co zaskakujące, że się komuś niesamowicie chciało wtaszczyć tutaj motor na górę. Można na nim usiąść, no i zrobić sobie zdjęcie z piękną panoramą Vang Vieng. Lasy zupełnie inne i przede wszystkim bardzo zielono. Tam było na północy mocno popalone. No a tutaj, jak widzieliście z rana, pada, często pada. Niby tylko godzina pociągiem, nie? Ale autem by tu jechało się 6 godzin. Zupełnie inny klimat już tu panuje. No i wzniesienie ma około 450 metrów do góry. Wejść szybko, zajęło to zaledwie 20 minut. Z dziećmi raczej nie bardzo. No jestem mocno zaskoczony Laosem. Na każdym kroku, każda atrakcja, która jest niby taka... Już wiem, że wiele razy byłem w innych krajach, to tutaj za każdym razem bardzo na plus. Dziewiczo. Nie ma tych turystów aż tyle. I nie ma śmieci. A nawet jeżeli są, to zobaczcie szczyt, a pomimo tego jest kosz na śmieci. Na górze nawet zabudowany taki taras z dachem, dużo wlepek. No i z widoczkami. Miejsce na fotki. A skoro się człowiek tak namęczył, nawspinał i tak wszystko teraz kosmicznie boli bilecik, wchodzimy na Blue Lagoon, czyli miejsce, gdzie możemy odpocząć, wykąpać się. Niesamowicie oblegane miejsce, 90% ludzi tutaj to sami Chińczycy. Zdecydowanie bardziej wolałem te rzeki, nad którymi byliśmy, o wiele lepiej tam, przynajmniej w spokoju można było poleżeć. No ale tutaj turkusowa woda. No i właśnie to, o czym mówiłem, że pomimo tego, że nie ma dostępu tutaj do morza, ten kraj ma dużo takich atrakcji, które całkowicie to wynagradzają. Spore ryby tu pływają. Skakujemy, za gorąco. Jak to zawsze powtarzam, w podróżach niesamowicie ważne jest jedzenie i w Laosie się nie zawiedziecie. Znalazłem obok hotelu, dosłownie 20 metrów z hotelu, knajpę chyba przez Chińczyków prowadzoną. Crispy pork, czyli taka bardzo chrupiąca wieprzowina z jajkiem na górze i ryż, coś takiego kosztuje 30, czyli 6 zł. Do tego wziąłem sobie jeszcze na dobitkę dużą porcję zupy z nudlami i kaczucha i w środku wontony, czyli pierożki, coś takiego 50, czyli no około dyszki. Za niecałe, no około 15 zł. To jedzenie jest przepyszne, cudowne. Ja mógłbym to jadać dosłownie codziennie. Ogólnie zakończeniem tego odcinka to czekałem praktycznie do samego wieczoru, żeby wam to pokazać. Vang Vieng to jedna wielka imprezownia. Jest troszeczkę takich fajnych miejscówek na świecie, chociażby jak, nie wiem, ko phi phi czy El Nido na Palałanie. Osoby, które były tam, mogą kojarzyć te miejscowości. Jedna wielka impreza wieczorem. Bar naprzeciwko baru, Bardzo duża ilość backpackersów, ludzi, którzy korzystają z tego, że tu przyjeżdżają, bawią się. I to jest chyba miejscówka, gdzie bym został najdłużej, jeżeli miałbym więcej czasu i mógł ten wyjazd o wiele dłużej zaplanować. Bary są tutaj pełne ludzi, a same imprezy trwają do białego rana. Zresztą z rana, jak czekałem w ogóle na lot balonem, to jedna impreza dopiero się kończyła. Także możecie tutaj poimprezować i odpocząć. Rekomendajka mega. A jeżeli odcinek wam się podobał, koniecznie stawcie łapę do góry, docencie kanał subskrypcją, poprzednie odcinki, Instagram. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć!